Dla wielu osób wspinanie się po korporacyjnej czy też zawodowej drabinie to szansa na lepsze życie, wyższe zarobki, większy prestiż związany z zajmowanym stanowiskiem. W tym czasie koncentrują się oni na staniu się ekspertami i wyróżnieniu się z tłumu osób, które robią to samo. W końcu nadchodzi ważny moment, kiedy dostają awans i wtedy pojawia się nowe pytanie. Awans i co dalej? Dziwnym trafem mam dzisiaj bardzo ciekawego gościa, osobę, która jest psycholożką, trenerką, współtwórcą podręczników i twórcą narzędzi coachingowych, przy okazji wykładowcą na 3 uniwersytetach. Osoba, która zaczęła jak wielu z nas od pracy w korporacji w dziale HR, by zdecydować się później działać na własny rachunek, a z jej usług korzystały firmy takie jak BAL, Audika, Modern Expo, Medisept czy SOS Wioski Dziecięce. Joanna Grela, autorka książki Awans i co dalej? 99 pytań początkujących menedżerów. Joanna, cieszę się, że jesteś dzisiaj z nami.
Dziękuję Ci za zaproszenie i dzień dobry, witam wszystkich.
Joanna, powiedz, awans, co dalej? Czy w ogóle należy się do tego awansu w jakiś sposób przygotowywać? Bo przecież widzimy w telewizji, jeżeli wezmę przykład piłkarskiego świata, są gracze, którzy praktycznie z marszu wkraczają na ławkę trenerską i osiągają doskonałe rezultaty. Widzimy Pep Guardiola, widzimy Xabi Alonso, widzimy Zinedine Zidane. Ludzie, którzy wczoraj jeszcze kopali piłkę, dzisiaj już są trenerami. Czy jest taka siła rozpędu, która mówi, nie trzeba się przygotowywać, to wszystko przychodzi samo?
Zdarza się tak, że część osób ma taką lekkość i łatwość w przejściu pomiędzy stanowiskiem eksperckim czy prawda, byciu zawodnikiem, tutaj idąc za tym przykładem sportowym, a wejściu w tą rolę taką zarządzającą, ale nie jest to takie typowe. To są raczej wyjątki, tak myślę, które potwierdzają regułę, że do awansu warto się przygotowywać. Dlaczego? Dlatego, że my się z tymi kompetencjami nie rodzimy.
Nie ma tak, że prawda, mamy takie cechy genetyczne, które nas predestynują do tego, żeby być świetnym człowiekiem, który super zarządza pracownikami. Także ja zawsze mówię, że warto się do tego przygotować. Też osoby, które wymieniasz, trzeba by też z nimi pogadać, co one też takiego robiły, czy faktycznie nie były na jakichś szkoleniach, nie czytały książek, nie słuchały podcastów, czy nie obserwowały jakoś dużo, prawda, z większą atencją, z większym zainteresowaniem swojego trenera, żeby się do tej roli przygotować. Tego trochę nie wiemy. Z moich właśnie doświadczeń zawodowych wynika, że my sobie trochę inaczej wyobrażamy rolę osoby po awansie, niż później się to okazuje w rzeczywistości. Ludzi, których wspieram, które przychodzą na taki proces rozwojowy do mnie, często mówią, że są zdziwione, co za tą kurtyną awansu odnajdują, bo sobie wyobrażają, że to są tylko dodatkowe meetingi, parę tam, co ten mój szef takiego robi innego niż ja, prawda? No chodzi tylko na jakieś sesje strategiczne i tyle. I potem się dziwią, prawda, ileż za tym awansem jest odpowiedzialności, ileż więcej decyzji, sytuacji, z którymi nie mamy do czynienia jako pracownik. Bo o to muszę zwolnić kolegę, bo o to muszę kogoś zatrudnić, muszę podjąć jakąś decyzję, wziąć odpowiedzialność za wyniki całego zespołu. Tam jest mnogość tematów i ja rekomenduję, żeby się przygotowywać do tego, żeby nie być zaskoczonym, tylko żeby wejść w tą rolę tak na spokojnie.
I z tej rekomendacji też powstała Twoja najnowsza książka Awans i co dalej. Powiedz nam trochę, jak długo nad nią pracowałaś i czego można się z niej dowiedzieć.
Można powiedzieć, że pracowałam nad nią całe życie zawodowe, już 18 lat, osiągnęłam pełnoletność zawodową, 18 lat wspieram ludzi, grupy, zespoły, pracuję z różnymi organizacjami. Wcześniej właśnie wewnątrz organizacji dużych i byłam w HR-ze i jako trener wewnętrzny, coach wewnętrzny pracowałam. Od 8 lat prowadzę swoją firmę, więc można powiedzieć, że zebrałam tam wszystkie te doświadczenia, historie różnych klientów, różnych organizacji, z bardzo różnymi branżami współpracuję, więc można powiedzieć, że z jednej strony to jest wiele lat obserwacji ludzi właśnie, którzy awansują, ale tak jakby siąść, powiedzieć, że kiedy siadłam, to myślę, że to jest taki rok pracy, napisanie książki, tak jak już siedzimy, prawda, przed laptopem i piszemy, to jest gdzieś tak rok pracy. Po książce czego się można spodziewać? Tego, że jest bardzo praktyczna. Nie jest to książka teoretyczna, ja nie wymyślam tam jakiegoś nowego systemu zarządzania. Uważam, że jest to po prostu niepotrzebne. Jest taka mnogość po prostu teorii dotyczących przywództwa, że mam wrażenie, iż osoby po awansie gubią się w tym. Już nie wiedzą, czy ja mam być liderem służebnym, czy mam być bardziej taki.
ostry, czy mam być łagodny. Ja to wszystko zbieram w taką nazwę leadership po ludzku, czyli żeby po prostu skupić się i siebie dobrze poznać, i skupić się na pracownikach, na zespole. Mam poczucie, że ta książka jest takim fundamentem, czy taką bazą. Tam jest zebrana wiedza, różne narzędzia, historie klientów. Jest 10 zaproszonych osób też, które na co dzień zarządzają dużymi firmami, czy wspierają innych w rozwoju. Że to jest taka baza, taki fundament, który myślę, że każdy ktoś, kto się szykuje do awansu, czy jest tuż po nim, powinien posiadać. Dużo praktyki, dużo narzędzi. To jest taka książka, nie powieść do poduszki. <laughs> Bardziej narzędziownik.
Super. Miły, miły wyjątek od książek, które znamy z uniwersytetu, które są bardzo mocno teoretyczne.
Tak.
I powiedz mi, awans, większe zarobki, też mówiłaś pewne oczekiwania, cóż ten szef tam robi, z jakimi emocjami wiąże się ten moment otrzymania awansu i czy są któreś, które powinny wzbudzić szczególną czujność takiego nowo mianowanego menedżera?
Myślę, że tych emocji może być całe spektrum, które towarzyszą awansowi. One zależą od tego, jakie my mamy doświadczenia, czy my się na ten awans cieszymy, czy jesteśmy jedynym wyborem, bo często też tak słyszymy, no kogoż miałem awansować, <laughs> jesteś jedynym wyborem. Może mało to takie pocieszające i wzmacniające, ale czasem też tak bywa. Mam poczucie, że jest całe spektrum tych emocji. Myślę, że takie niepokojące, zastanawiające byłyby te skrajne, czyli jeśli ja się zbytnio cieszę na ten awans, po prostu wow, co ja teraz nie pokażę i towarzyszą temu takie myśli, że o, teraz ja tu zaprowadzę zmiany, wszystkich pozwalniam, ja tu będę rządzić, to i myślę, że powinno jakby gdzieś nas zatrzymać i taką lampkę nam zapalić, że no chwileczkę, może właśnie nie tylko o mnie tu chodzi. Versus druga strona, że też wiele osób boi się. Po prostu awansowi towarzyszą takie emocje lękowe. Część osób, z którymi też przyszło mi pracować, odpala im się ten syndrom oszusta. Czyli takie poczucie, że oni się zaraz dowiedzą, że ja na ten awans nie zasługuję. Choć tak naprawdę, gdyby obiektywnie spojrzeć na historię tej osoby, to jakby ma wszystko, czego potrzeba, żeby ten awans dostać. Więc myślę, że te skrajne, gdy ja się bardzo boję, nie mogę spać po nocach i gdzieś tutaj się obawiam wielu rzeczy, to jest taki moment, który też można by zaprosić taką osobę do zatrzymania, do poprzyglądania się temu, do takiego bardziej obiektywnego podejścia, no i versus te zbyt entuzjastyczne.
Tak, wspomniałaś o syndromie oszusta też w swojej książce. Generalnie bardzo dużo miejsca poświęcasz temu, żeby poznać samego siebie. Dlaczego to jest takie ważne, że mam kierować ludźmi, mam być liderem, a zamiast na ludziach skupiam się najpierw na poznaniu samego siebie?
Tak, bo jak my dobrze siebie znamy, łatwiej nam z drugim człowiekiem, łatwiej nam z zespołem i łatwiej nam spełniać te oczekiwania organizacja versus ja. Uważam, że to jest pierwsze pytanie, które trzeba sobie zadać. Jakim ja chcę być liderem? Co to dla mnie znaczy przywództwo? Jakimi wartościami ja się kieruję? Do jakich ludzi mi jest blisko, a do jakich mi dalej? Gdy my jesteśmy, ja mam takie powiedzonko, że samoświadomość jest siłą w zarządzaniu. Ja się mniej wkręcam w różne gierki, mniej różne rzeczy mnie dotykają, które spotykam po awansie, prawda? Czy pretensje, oczekiwania, różne historie, które awansowi towarzyszą. I używam takiego modelu czterech perspektyw. I właśnie tym jest perspektywa ja, ty, my i oni. Zachęcam bardzo i to mi się sprawdza i sprawdza się moim klientom, żeby właśnie zaglądać do tych czterech kawałków i uczyć się samego siebie, jaka ja jestem, kogo ja gdzieś tam, do kogo mi bliżej, do kogo mi dalej. Później uczyć się, czy może równolegle, ale uczyć się też rozmowy 1 na 1. To jest też bardzo ważna kompetencja pracy liderskiej, uczyć się pracy z zespołem, czyli ta perspektywa my, ale też uczyć się takiego myślenia strategicznego, rozumienia biznesu i tych oczekiwań, do których jesteśmy tak zaproszeni, które się pojawiają, gdy dostajemy awans. Ale uważam, że to jest pierwszy krok, znać siebie.
I dla wielu osób też awans ma taki dodatkowy wymiar społeczny, bo też jeszcze wczoraj byliśmy kolegami na stołówce, może narzekaliśmy na zarząd, na decyzję tych niemądrych ludzi z góry, a nagle się okazuje, że od dzisiaj ja jestem częścią tych niemądrych. Już pojawia się pytanie, jak podejść do kolegów, jak radzić sobie z taką sytuacją, gdzie jeszcze wczoraj byłem kolegą, a dzisiaj już jestem przełożonym.
To znaczy ja też zachęcam, jak my siebie poznamy, zrozumiemy też, na co ja stawiam, jaką ja chcę być liderką, jakie ja mam wartości, tak zgram to też z tym, czego organizacja potrzebuje, to żeby to mówić wprost ludziom, którymi przychodzi mi teraz zarządzać. Czyli bo najczęściej słyszymy takie zarzuty do osób, które są świeżo po awansie, że sodówka im odbija, tak, że o, dostał awans, tak, czy właśnie, nie wiem, chodzi na te spotkania, dostał nowy samochód i już się tu rządzi. To jest najczęstszy, <laughs> prawda, taki zarzut pracowników do osób awansowanych. Więc żeby tego uniknąć, ja zachęcam, żeby mówić ludziom wprost, że mi też jest trudno, tak, awansowałam i zaraz się będę tego uczyć razem z wami, żeby nie zgrywać takiego chojraka, jeśli nim nie jesteśmy. Jeśli faktycznie jesteśmy po wielu szkoleniach, nie jesteśmy świetnie przygotowani, tylko ten awans gdzieś nas w jakiś sposób zaskakuje, żeby mówić też ludziom o tym wprost.
I też zawsze zachęcam, żeby mówić takie expose, czyli powiedzieć też, na co ja właśnie jako liderka w najbliższym, nie wiem, półroczu, roku będę zwracać szczególną uwagę. Co jest dla mnie ważne jako liderki, a co jest niedopuszczalne w moim zespole, czego ja tutaj nie chcę, żeby ludzie mieli taką jasność, żeby się nie musieli domyślać, żeby właśnie nie wrzucano mnie do jednego worka z tymi tam z góry, tylko żeby mnie oceniano, prawda, przez pryzmat tego, jaką ja jestem osobą i na co ja stawiam. Także ja zachęcam, żeby mówić wprost. Ja jak szkolę pracowników, to też zawsze im mówię, żeby nie rzucali też kłód pod nogi tym osobom świeżo awansowanym, bo to jest po prostu trudna sytuacja. Więc żeby też jeszcze bardziej nie utrudniać tą swoją postawą i tymi heheszkami, bo nie dość, że ta osoba i tak musi się zmierzyć z czymś, co jest nowe, z wieloma nowymi wyzwaniami, tematami, prawda, oczekiwaniami, to żeby jeszcze ci ludzie z zespołu tam specjalnie tej szpilki nie wbijali. Więc myślę, że to jest taka współodpowiedzialność wszystkich i warto to mówić. Ja bardzo jestem fanką pracy zespołowej, żeby jako lider nie stawiać, czy liderka nie stawiać siebie, że ja tu jestem teraz sama i wszystko muszę na plecach dźwigać. Uważam, że to jest mit, że ten lider musi być sam zawsze. Oczywiście jest w wielu decyzjach sam, ale zachęcam, żeby właśnie tworzyć od początku taki klimat pracy zespołowej. Że to jest nasz wspólny interes, wspólna robota, żeby nam się tu dobrze pracowało.
Tak, to expose, które tak ładnie nazwałaś, na pewno pomaga też budować pewne oczekiwania, bo prawdą jest też, że liderzy są skonfrontowani z różnymi oczekiwaniami. Jeżeli nie są już na samym szczycie, to zawsze jest ktoś wyżej, kto ma oczekiwania, że będzie szybciej, taniej, efektywniej, dalej, a z drugiej strony mamy pracowników, którzy może liczą, że o, teraz przyszła nowa krew, nowy kierownik, to będzie może trochę bardziej brał nasze zdanie pod uwagę, że może będzie trochę, w zależności jaka była kultura firmy, luźniej albo więcej jednak fokusu na pracownika. Bardzo często te oczekiwania niełatwo jest ze sobą pogodzić. Jak w takim razie taka osoba, która jest wystawiona na te sprzeczne ze sobą oczekiwania, może sobie z nimi poradzić, wewnętrznie gdzieś tam to posortować?
Po pierwsze, to warto w ogóle się o te oczekiwania zapytać, bo ja też z moich doświadczeń wiem, że to nie jest takie powszechne i proste, że ktoś, kto dostaje awans, to się pyta o te oczekiwania, tylko z marszu, właśnie trochę tak jak ten przykład sportowy, dobra, z marszu teraz będę ich trenować. No przecież znamy się tyle lat, to pójdzie gładko. Ja właśnie zachęcam, żeby się najpierw dowiedzieć o to, prawda? Czego oni od nas oczekują, po czym poznają, że nam dobrze idzie.
Ja to lubię też, prawda, w tej metodzie coachingu, że my zaczynamy od całą pracę od G, czyli generalnego celu, do określenia sukcesu, po czym my poznamy, że nam dobrze idzie, że dobrze zarządzamy tym zespołem. Więc uważam, że to są takie pytania, które warto zadać zarówno osobom, które nam ten awans powierzyły, czego od nas oczekują, w jaką stronę chcą, żeby zespół prowadzić, i zapytać też swoich pracowników. Odbyć takie rozmowy jeden na jeden, gdzie ty siebie widzisz, pracowniku drogi, jaki styl przywództwa jest dla ciebie okej. I potem sobie to właśnie zgrać z tym, co sobie sami przepracowaliśmy, na przykład właśnie z książką, to jaka ja jestem, jak to wszystko, co usłyszałam, ma się do tego też, na co ja stawiam. Bywa tak, i ja też chcę to głośno powiedzieć, że awans to i stanowisko kierownicze nie jest dla nas. My czasami boimy się odmówić i wchodzimy w to, prawda, bo jesteśmy tym jedynym wyborem, załóżmy, bo to przecież trzeba się cieszyć, że awansowaliśmy. A ja chcę też bardzo głośno powiedzieć, że awans poprzeczny, czyli bycie po prostu specjalistą coraz lepszym, jest równie fantastycznym, jakby tak, równie fantastyczną ścieżką kariery, że nie trzeba tylko do góry awansować, to jest jedyne cudowne, co nas spotyka. Że równie dobrze ten rozwój poprzeczny jest taki też, myślę, i nobilitujący i ważny, żeby też mieć taką odwagę sobie powiedzieć po tym okresie próbnym, czy to na pewno jest stanowisko dla mnie. Bo czasem jest tak, że właśnie my sobie zapytamy się o te oczekiwania, zapytamy pracowników, zapytamy samych siebie i się okazuje, że to w ogóle nie dla nas, że my sobie to zupełnie inaczej wyobrażaliśmy. I ja rekomenduję, żeby mieć odwagę rezygnować z awansu, a nie brnąć w niego i męczyć samego siebie, samą siebie i zespół, bo też znam parę takich przypadków osób, które bardzo się wypaliły, że gdyby zostały na tym stanowisku eksperckim, to jakby wszystko było w porządku, a po prostu samo ta konieczność zarządzania ludźmi, rozwiązywania tych trudności sprawiło, że te osoby się wypalały i wypalały ludzi, którymi zarządzały. Także to też jest, myślę, takie ważne, żeby gdzieś spróbować przez ten okres próbny odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to jest też na pewno dla mnie rola. Bo oczekiwań jest dużo, tak jak powiedziałeś, z każdej strony. To nie jest proste temu sprostać. No ale właśnie patrz, punkt pierwszy, zacznij od siebie. Zacznij od odpowiedzi na pytanie, jak ty sobie to widzisz i potem sobie to połącz z tym, co słyszysz od otoczenia.
I ten okres próbny, powiedzmy, że takie symboliczne pierwsze 100 dni, to jest też ta faza, kiedy jesteśmy początkujący w nowej roli, wiele niepewności, wiele też pułapek, dlatego gdybyś miała dzisiaj dać kilka porad, czego unikać, jak zarządzać tymi pierwszymi 100 dniami, to co byś powiedziała takiej osobie na początku, która wczoraj być może otrzymała telefon, dowiedziała się, że dostała awans, no i chce po prostu unikać tych najbardziej popularnych błędów osób początkujących, żeby właśnie czy też się nie wypalić, czy też nie popaść w jakieś niepotrzebne konflikty. Konflikty generalnie się zdarzają i też są potrzebne, ale tych takich niepotrzebnych, żeby jednak unikać.
Teraz od razu jak to powiedziałeś, to mi się przypomina ten cytat Druckera, że jedyne naturalne, co jest w organizacji, to spory chaos i nieefektywność, a cała reszta wymaga przywództwa, więc też na te spory trzeba się nastawić, to jest naturalne, co się w organizacjach pojawia. A odpowiadając na pytanie o błędy, też posłużyłabym się tym modelem czterech perspektyw, że gdy my w jednej z tych perspektyw za bardzo się zatrzymamy, zamiast właśnie zmienić perspektywę i popatrzeć całościowo, to nam nastręcza trudności. Gdy ja za bardzo jestem na sobie skupiona, czyli zatrzymam się tylko w tej perspektywie ja, moje teraz na wierzchu, ja wam tu pokażę, będę sobie rządzić po swojemu, zobaczycie, prawda, udowodnię coś. To jest błąd, który jakby prowadzi właśnie do tego wypalenia i do takiego odsuwania się zespołu od nas. Jeżeli za bardzo wejdziemy w perspektywę ty, czyli chcemy dogodzić każdemu pracownikowi, prawda, próbujemy wszystkich tutaj zadowolić, bo ja muszę być lubiany, lubiana, nie mogę stracić tych relacji dobrych, które miałem przed awansem, to też jest pułapka, bo jak jedna z osób, bo też zaprosiłam 10 osób do wypowiedzi, właśnie jedna z zaproszonych osób tak fajnie mówi, no nie da się dogodzić wszystkim i musisz się z tym pogodzić, że ktoś będzie niezadowolony z twoich decyzji, czy z tego, jak zarządzasz. Nie jesteśmy tam zupą pomidorową czy pizzą, żeby wszystkim smakować i też trzeba sobie to uświadomić na początku. Trzeci błąd to jest takie za bardzo perspektywa my, czyli jest część osób, które po awansie bardzo chcą tak ten swój zespół zadowolić. Kopią fosę, prawda, korporacyjną, że ja tu będę ten zespół chronić. Takie kwocze zachowania się pojawiają, że ja tu będę, prawda, wszystko załatwię, mój kochany zespole, wy jesteście idealni, czyli też gubimy taką obiektywną perspektywę, tak? Nie dajemy nikogo tam zwolnić, pokrzywdzić. Gdy my właśnie za bardzo tylko klient najważniejszy, że ja po trupach do celu będę dążyć do tych wyników finansowych, no jest to też błąd. Więc ja właśnie zachęcam, popatrz do wszystkich kawałków, zajrzyj do wszystkich czterech perspektyw. Myślę, że taką naprawdę podstawową kompetencją jest to myślenie strategiczne, czyli taka umiejętność patrzenia szeroko z lotu ptaka i na siebie, na pracowników, na zespół i na całą organizację. Myślę, że tego nie jesteśmy zbytnio uczeni, takiego właśnie całościowego zbierania danych i patrzenia, co teraz, w jaką stronę firma idzie. To myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne, chcąc uniknąć tych błędów. Tak się nie dawać wkręcać w jedną z perspektyw.
Tylko uczyć się też sporo w książce daję takich dni pauzy, czyli żeby w ogóle mieć takie momenty zatrzymania, bo my w tym kołowrotku po awansie tak prawda się kręcimy, potem się budzimy i nawet nie wiemy, no gdzie ja tutaj się dokręciłem. A warto właśnie sobie robić takie dni pauzy. Gdzie ja jestem, kim jestem, kim są moi pracownicy, na stylu diagnozy zespołowe, dysfunkcji pracy zespołowej, żeby właśnie jakieś obiektywne narzędzia zapraszać do pracy, żeby móc tak wyjść z siebie i stanąć obok, gdy tą rolę piastujemy. Także to myślę, że takie błędy gdzieś widzę najczęściej w swojej pracy.
Wracając jeszcze do Twojej książki, czy trzeba czekać aż do awansu, żeby ją kupić? Dla kogo jest ona przewidziana i kto na niej najwięcej skorzysta?
No, książka ma taki podtytuł 99 dni na odnalezienie się w nowej roli i jakby z jednej strony można ją kupić przed awansem, jak już wiemy, że i ona jest faktycznie ułożona w dni, ale to nie jest tak, że prawda, musimy jeden dzień czytać, drugiego nie czytać. Można sobie też wybrać, no, która na przykład z tych czterech perspektyw to jest taki obszar do rozwoju dla mnie, bo może ktoś świetnie siebie zna, ale nie bardzo umie w rozmowę, w udzielanie feedbacku, w słuchanie drugiego człowieka i może to będzie taki rozdział dla danej osoby, więc myślę, że też można tak sobie wybiórczo korzystać po prostu z narzędzi, z metod, które są tam opisane. Więc ja bym rekomendowała przed, zanim usłyszymy radosną nowinę, ale też mam taką intencję pisania tej książki, że spotykam sporo osób, które właśnie są wrzucone w awans i nie mają dostępu do jakichś świetnych akademii menadżera. Jest wiele firm, które nie ma na to funduszy po prostu, tak? Czy małe organizacje, mikro i trochę ci ludzie są zostawieni sami sobie. I tak błądzą, no bo książek jest tysiące. Teraz którą książkę o zarządzaniu ja mam czytać, za którą pójść? I ja miałam taką intencję, że to jest taki twój przyjaciel, taki twój przewodnik. Wylej sobie ten fundament, tą bazę i niech ta książka będzie taką inspiracją, niech ona cię zaprowadzi potem do kolejnych książek. Więc myślę, że też może być takim ratunkiem dla kogoś, kto po prostu w tym awansie jest po prostu z nim zaskoczony. No a trzecia myśl to po prostu trenerzy, coachowie, osoby z HR, którzy wspierają, po prostu też mają taką rolę, prawda? Wspierać kogoś, kto ten awans dostał. Myślę, że też ona będzie taką inspiracją. O czym rozmawiać, jak ułożyć program szkolenia. Do książki dołączone są takie plansze w PDF, które można sobie po prostu wydrukować i używać ich na zajęciach, na szkoleniu, na takiej rozmowie rozwojowej z pracownikiem. Także myślę, że ona w różnych momentach się przydaje różnym osobom.
Super. To Joanna, bardzo Ci dziękuję za masę porad dla osób, które dzisiaj być może najpierw googlują temat, bo dowiedziały się o awansie i zobaczą naszą rozmowę, będą też wiedziały, że ta książka jest swojego rodzaju kompendium, to znaczy jedno narzędzie do takiej codzienności, która w życiu menedżera się pojawia. Bardzo dziękuję za naszą rozmowę. Było mi bardzo miło Cię tutaj gościć.